Rada Miejska w Baranowie Sandomierskim jednogłośnie udzieliła burmistrzowi wotum zaufania oraz absolutorium z tytułu wykonania budżetu za 2024 rok. Wszystkich 14 radnych, którzy wzięli udział w obradach, pozytywnie oceniło pracę burmistrza Marka Mazura. W ramach sesji absolutoryjnej podsumowano miniony rok i omówiono najważniejsze podjęte działania. W ramach sesji zaprezentowano raport o stanie miasta i gminy Baranów Sandomierski za 2024 rok. Następnie radni przyjęli najważniejsze uchwały. Końcowe głosowania były potwierdzeniem pozytywnych opinii Komisji Stałych Rady Miejskiej oraz Regionalnej Izby Obrachunkowej.
Niewątpliwie jest to taki budujący element, że tutaj Rada Miejska jest zgodna co do oceny wykonania budżetu za rok poprzedni, zarówno podobnie to jest jak i w poprzednich latach i to jednogłośne głosowanie radnych Rady Miejskiej za udzieleniem absolutorium w tym wypadku organowi wykonawczemu, czyli burmistrzowi miasta i gminy Baranów Sandomierski. Staramy się tak zarządzać tym groszem, tym pieniądzem publicznym, aby on w miarę możliwości docierał do wszystkich miejscowości, do wszystkich sołectw i osiedli naszej gminy i żeby w jakiś sposób mieszkańcy czuli, że no po prostu u nich też coś się dzieje.
Współpraca Rady z panem burmistrzem przebiega naprawdę bardzo dobrze i rozumiemy się, jeśli chodzi o potrzeby, jeśli chodzi tutaj zakres wydawania środków na inwestycje, także nie ma tutaj jakichś tam nieporozumień i zarówno burmistrz rozumie tutaj poszczególne miejscowości, jak i my też staramy się dopasować te środki, którymi możemy dysponować do potrzeb poszczególnych miejscowości. I potwierdzam, współpraca z panem burmistrzem układa się nam bardzo dobrze.
Sesja absolutoryjna była tylko potwierdzeniem pracy wykonywanej tu na co dzień. Pomimo tego, że obrady w Baranowie Sandomierskim zawsze przebiegają sprawnie, nie oznacza to, że nie występują różnice zdań. Wszelkie problemy oraz sytuacje sporne są rozwiązywane na bieżąco.
Te stanowiska początkowo są różne. Nie ma jednomyślności, że wszyscy przytakują burmistrzowi albo burmistrz nam przytakuje. Natomiast ta współpraca polegająca na dialogu, który jest tutaj prowadzony między burmistrzem a radą, powoduje to, że przychodzimy na sesję i już mamy ustalony wynik tych głosowań. Dlatego jeszcze raz tutaj należy podkreślić postawę zarówno Rady Miejskiej, jak i burmistrza, że staramy się, aby nie dochodziło do scysji na posiedzeniach sesji, a takie problemy, które zachodzą, były rozwiązane właśnie poprzez dialog wypracowywany na spotkaniach międzysesyjnych, komisjach Rady Miejskiej.
Dochody w 2024 roku wyniosły ponad 77 milionów złotych, a po stronie wydatków widnieje kwota blisko 86 milionów złotych. Budżet w trakcie 2024 roku był wielokrotnie zmieniany i dostosowywany do potrzeb oraz możliwości. Duże wydatki wiążą się z tym, że samorząd kolejny rok z rzędu wykonał wiele inwestycji.
Głównym pochłaniaczem środków była jednak mimo wszystko kanalizacja, która w ostatnich latach stanowiła bardzo duży wydatek.
W ostatnich latach, tak jak pozwolę sobie zaznaczyć, wybudowaliśmy blisko albo nawet już ponad 100 km sieci kanalizacyjnej i w zasadzie myślę, że na koniec tego roku kalendarzowego będziemy mieć wykonane praktycznie kanalizację wszędzie tam, gdzie ona jest planowana do wykonania, z jakimiś takimi może drobnymi odcinkami, które nie zostaną wykonane, ale no to jest droga infrastruktura, która pochłania dużo środków i to był jakby taki główne obciążenie i główny koszt, jeśli chodzi o budżet gminy, ale to również infrastruktura drogowa, infrastruktura oświatowa, edukacyjna i po prostu też inne zadania, które są realizowane na terenie gminy, które no myślę poprawiają jakość życia mieszkańców.
Warto także wspomnieć o termomodernizacji Środowiskowego Domu Kultury w Skopaniu oraz budowie nowej siedziby Gminnego Zakładu Użyteczności Publicznej w Baranowie Sandomierskim. Mimo dużych nakładów inwestycyjnych sytuacja finansowa gminy jest stabilna, a na dobrą współpracę w żaden sposób nie wpłynęły zmiany, jakie przyniosły wybory samorządowe.
Dosyć takie niewielkie to stosunkowo to zadłużenie jest 17,6%, jeśli chodzi o zadłużenie gminy w stosunku do wielkości budżetu gminy, także no to jest to pod kontrolą, tak to nazwijmy. W dużej mierze Rada została w podobnym składzie. No pewne inwestycje no to nie są planowane jakby doraźnie, tylko to jest pewien cykl inwestycyjny, pewna strategia inwestycyjna, która jest realizowana i tutaj jakby wybory jakby wielkiego zaburzenia w tym wszystkim, w tych planach nie spowodowały.
Kolejny rok jest to kontynuacja inwestycji, modernizacji, remontów, także myślę, że ten rok, również 25, będzie należał do tych lat, które wzbogacą naszą gminę o nowe inwestycje, nowe modernizacje. I mam nadzieję, że w przyszłości, w dalszej części tej kadencji będzie podobnie.